Szanowni Państwo, dzień dobry. Witam gorąco i serdecznie na konferencji prasowej po spotkaniu derbowym. Jak dobrze wiemy, zwycięskim przez GKS Tychy po raz pierwszy od 36 lat. Z nami trenerzy obu ekip i bardzo proszę o pomeczowy komentarz, jeśli chodzi o zespół gości, pan Kazimierz Moskal.
Dzień dobry. No cóż, nie mam słów, którymi mógłbym określić to, co się stało. Jest mi po prostu wstyd za to, co pokazaliśmy dzisiaj. Myślę, że za szybko uwierzyliśmy w to, że ten mecz mamy już pod kontrolą po strzelonej bramce, a przede wszystkim myślę, że za szybko uwierzyliśmy w to, że jesteśmy już tak mocni, że będziemy walczyć o Ekstraklasę. Dużo pokory, dużo pracy i jeszcze jest dużo, dużo do zrobienia. Jestem bardzo, bardzo zdegustowany i niezadowolony z tego, co widziałem dzisiaj. Z drugiej strony gratuluję trenerowi zwycięstwa. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Trener GKS-u Tychy, pan Jan Żurek
Czy powtórzysz mi to jeszcze raz? 36 lat Tychy nie wygrały, tak?
z GKS-u Katowice.
No to przeszedłem do historii, bardzo się cieszę i moja drużyna. A mówiąc już na temat meczu, ten mecz na pewno bardzo źle się do nas ułożył, nie tak zakładaliśmy sobie. Nie wiem kto, ale ktoś popełnił tam na pewno błąd. Byliśmy skrupulatnie przygotowani do tego spotkania. Ważna była bramka na 1-1. Ważna była dyscyplina, ważna jest ta praca, którą żeśmy wykonali. Ona się też przekłada na wyniki, bo tu wyniki są najważniejsze. My też mamy sporo pracy przed sobą, ale najważniejsze to było zwycięstwo i tym bardziej w derbowym meczu. Były emocje, ale powtarzam, zwycięstwo i dziękuję bardzo tutaj chłopcy z tego powodu. Ja na początku tygodnia śmiałem się i mówię, wygramy mecz, to daję wam jeden dzień wolny. No i dzisiaj rzeczywiście chłopcy sobie wygrywając jeszcze zapewnili jeden dzień więcej. Biorąc pod uwagę to, jak dużo pracowaliśmy, to na pewno drużynie się przyda. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czekamy na pytania.
Mirek Toruń Wyborcza. Mam pytanie do trenera Żurka i no, o szatnię, tak? O to, co się działo w przerwie, bo rzeczywiście wy byliście mocno bezradni w tej pierwszej połowie. Ten gol rzeczywiście bardzo rozbił zespół, tak szybko stracony. Zaskoczyło to pana, że tak długo wracaliście jakby do swojego grania, czy liczył się pan w tym? No bo to było takie no, bezbarwne 40 minut.
No może jakbym miał taką drużynę już poukładaną i chciałbym, żeby grali to, co jest, to by było za fajne. No. Nie potrafią zareagować w momencie, kiedy przegrywają. Nie? I tu za późno wprowadzaliśmy piłkę do gry. Jak to się mówi dzisiaj popularnie, ten timing był zły, komunikacja zła. Nie wiedzieliśmy, co mamy grać. Nie wiedzieliśmy, co mamy grać. Zakładaliśmy inną strategię, ale ja dokonałem zmiany. Musiałem też powiedzieć, jak grać, żeby zmienić wynik spotkania.
I to się nam udało. To się nam udało.
Tutaj do trenera Moskala, czy jakiś taki minimalizm chyba się trochę w was wdarł w pierwszej połowie, prawda? Kiedy rzeczywiście brakowało tej determinacji, może zaangażowania większej ilości graczy, żeby mocniej depnąć. I chyba byście ten mecz ustawili sobie już wtedy, prawda?
Nie, myślę, że przede wszystkim <laughs> mecz ułożył się dla nas bardzo dobrze, tylko nawet po tej bramce strzelonej przez nas GKS Tychy grał to, co spodziewaliśmy się, że będzie grał, czyli bronił 10 zawodnikami na swojej połowie. Brakowało u nas przede wszystkim dokładności w grze. Graliśmy wolno, graliśmy bardzo przewidywalnie i stąd się wzięło to, że nie stworzyliśmy sobie w pierwszej połowie więcej sytuacji gdzieś bramkowych, które można by było też wykorzystać. To, co się stało w drugiej połowie, to naprawdę ciężko zrozumieć.
Dziękuję, panie redaktorze. Chyba że jeszcze? Nie. Czy mamy jakieś pytania do obu trenerów? Dodatkowe? Rozumiem, że nie. Także dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Do zobaczenia w Jaworznie w rundzie wiosennej.
Głowa do góry.